Tam jest Herobine. Tam jest Herobine. Widzę go. Precz, szatanie! Zgaszę ten pomnik. Szybko. Precz. Zgaszę ten pomnik. Drzewa łyse. Czy to koniec? Herobinie, przywołaj się. Herobinie! A! Kurde, nie mogę biegać. A. Herobinę! Tylko nie. Nie! Proszę, nie, Herobinę! Tylko zostaw chociaż dwa. Zabiję cię. Demontuję pomnik. Już tu więcej nie wrócisz. Demontuję pomnik. Już nie wrócisz, ty głupi chuju. Aha, ha, ha. I co teraz? Dobra, już zostaw, mam pół serca.
Okej. Dawaj, dawaj, że ucieka stąd.
Dobra. A jedzenia nie mam.
Dobra, masz, nie wiem, to masz. I uciekaj daleko.
Czekaj. Przecież zdemontowałem pomnik, co jest? Co jest? Zdemontowałem pomnik. On nadal... Co tu się dzieje? Mam jedno serce. O Boże. Chyba go zgubiłem. O Boże, teraz trzeba ukryć się gdzieś. Nie mam nic. Zabiję się. Koniec.